Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mam dla Ciebie taką pigułę dietetycznej wiedzy. Witam Cię na Q and A pod tytułem Zapytaj dietetyka, zapytaj dietetyczki. Dzisiaj poodpowiadam na bardzo częste pytania, które cały czas dostaję, takie typowo dietetyczne. Porozmawiamy sobie o diecie keto, o poście przerywanym, o diecie rozłącznej, o łączeniu ogórka z pomidorem, czy można, czy nie można i dużo, dużo innych takich rzeczy. A jeżeli się jeszcze nie znamy, to cześć, ja jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i na tym kanale uczymy się jak jeść zdrowo, ale w taki prosty, luźny, niewydziwiany sposób. Więc jeżeli w taki miły sposób chcesz poszerzyć swoją wiedzę dietetyczną, pouczyć się tutaj razem, to możesz zrobić sobie herbatkę, kawę i co? I lecimy z pytaniami. Dieta niełączna z punktu widzenia dietetyki. Czy ma sens i ułatwia odchudzanie? Tutaj chodzi, zakładam, że o dietę rozdzielną, czyli taką, która zakłada, że nie spożywamy razem produktów będących źródłem danych makroskładników, czyli na przykład nie spożywamy razem mięsa, które jest dobrym źródłem białka, i ryżu, które jest dobrym źródłem węglowodanów. Argumentacja za tym jest taka, że różne makroskładniki inaczej się trawią, mają inny odczyn P H i trawienie ich razem jest nieskuteczne i żeby dobrze trawić, lepiej się odchudzać, warto je jeść oddzielnie, żeby dobrze się trawiły. Taka dieta jednak przeczy podstawowym zasadom naszej fizjologii i podstawowym zasadom w ogóle chemii żywności. Nasze soki trawienne, które są wypuszczane po spożyciu danej żywności, zawierają komplet enzymów, czyli takich małych nożyczek, które tną nam i białka, i tłuszcze, i węglowodany. I spokojnie, spokojnie robią to, jeżeli do naszego przewodu pokarmowego trafią wszystkie te makroskładniki. Naprawdę dla naszego organizmu to żaden problem strawić jednocześnie i białka, i tłuszcze, i węglowodany, i robi to niezależnie od P H naszego pożywienia. A w kontekście samej żywności to bardzo często same w sobie produkty zawierają różne makroskładniki, na przykład strączki zawierają i białka, i węglowodany, produkty zbożowe, mimo tego, że wydaje się, że no to, to jest źródło węglowodanów, one również zawierają białko. Więc według tej teorii nie powinniśmy w ogóle dobrze trawić chleba, kaszy, strączków i masy, masy, naprawdę masy innych produktów, a wiemy, że tak nie jest. Taki sposób odżywiania, mimo tego, że dalej mocno popularny, nie bazuje, nie ma żadnego potwierdzenia naukowego i no tak zupełnie ma się nijak do, do naszej fizjologii. Taki sposób odżywiania jednak nie powinien nieść za sobą jakichś negatywnych skutków, więc jeżeli Ci on tylko odpowiada, tak Cię dobrze żywi, to pewnie Twój sposób odżywiania powinien być dopasowany do Ciebie, do tego, co Ty lubisz i do tego, jak Tobie dobrze się żywi, więc pewnie, ale na ogół dla większości osób jest on po prostu mocno problematyczny, może być bardzo restrykcyjny, więc no nie polecam. Kolejne pytanie z cyklu łączenia produktów. Czy są jakieś produkty, których nie można łączyć, bo tracą swoje dobre właściwości, na przykład pomidor plus ogórek? Więc jak to jest z tym pomidorem i ogórkiem? Otóż pomidor jest źródłem witaminy C, a ogórek enzymu, który tę witaminę rozkłada, więc <laughs> o, czyżby to było połączenie rodem z piekła? No nie.
Bo pomidor sam w sobie, Irena, bo pomidor sam w sobie zawiera nie tak dużo witaminy C. Jest masa produktów, które zawierają jej więcej, na przykład chociażby papryka, a sam ogórek tego enzymu nie ma zbyt dużo. Dodatkowo ten enzym nie rozkłada witaminy C, tylko ją utlenia do innej formy, która dalej może być przez nas przyswajana, ale jest bardziej podatna na dalszy rozkład przed spożyciem. Dodatkowo ten rozkład można spowolnić, dodając na przykład do sałatki, która zawiera pomidora i ogórka, sok z cytryny, który zakwasi środowisko i spowolni działanie tego enzymu. Tak samo może pomóc na przykład dodatek oleju, który fizycznie rozdzieli nam trochę ogórka i pomidora. Ale tak ogólnie są to naprawdę mega niuanse, na które tak w kontekście całego naszego żywienia nie ma co zwracać uwagi, jest milion ważniejszych rzeczy, bo tak jak mówiłam, pomidor i tak tej witaminy C nie zawiera zbyt dużo. I tak jeżeli jesz warzywa i owoce, to raczej nie powinieneś mieć zupełnie problemu z dostarczeniem sobie odpowiedniej ilości witaminy C i zdecydowanie bardziej, moim zdaniem, warto się skupić na łączeniu, włączaniu do swojej diety pełnowartościowych, mało przetworzonych produktów, włączeniu jak największej ilości warzyw, owoców, e, kasz, strączków, innych nisko przetworzonych produktów, a nie zastanawianie się, czy można łączyć ogórka z pomidorem i czy nagle moje zdrowie przez to totalnie nie ucierpi, bo, bo nie, absolutnie to nie ucierpi. Ok, kwestię ogórka i pomidora mamy ogarniętą, można spokojnie łączyć, nic się nie stanie, ale czy są jakieś takie inne połączenia, których warto unikać? Otóż są. Na przykład warto e, raczej unikać i ograniczać łączenia posiłków z kawą czy herbatą. W tych napojach mamy pewne związki, polifenole i garbniki, e, które mogą zmniejszać wchłanianie niektórych składników odżywczych, na przykład żelaza. Dlatego e, zalecane jest i ja polecam Ci odczekać z piciem kawy czy herbaty około tak przynajmniej pół godziny po posiłku. Jakie połączenie warto jeszcze ograniczać? Na przykład połączenie produktów będących źródłem omega trójek i temperatury. Czyli na przykład jeżeli mamy siemię lniane, nasiona chia, olej lniany, orzechy włoskie, to nie warto ich podgrzewać. Te omega trójki w nich zawarte są wrażliwe na wysoką temperaturę, dlatego unikamy ich pieczenia, smażenia, podprażania. Najlepiej jeść je po prostu na surowo, e, siemię lniane wcześniej na świeżo zmielone, a e, nasiona chia na przykład napęczniane, napęczniałe w puddingu chia. Kolejnym przykładem takiego połączenia jest na przykład kiwi plus nabiał krowi. E, nie jest to takie połączenie, w którym stracimy jakieś wartości odżywcze, ale ucierpi nam bardzo smak. Kiwi zawiera takie enzymy, czyli znowu takie nożyczki, które tną nam części jedzenia, które rozkładają nam białko w nabiale krowim, przez co to mleko, ten nabiał nam gorzknieje. Więc tutaj warto wybrać alternatywy roślinne, na przykład mleko roślinne albo jogurty roślinne. Kolejne pytanie. Czy w wieku trzynastu lat wegetarianizm jest bezpieczny? Moi rodzice twierdzą, że nabawię się niedoborów. Jeśli chodzi o wege dietę u dzieci, to w internecie naprawdę ciężko znaleźć rzetelne źródła, więc nie dziwię się, Nie dziwię się obawom rodziców, ale zgodnie z oświadczeniem Amerykańskiej Akademii Żywienia i Dietetyki odpowiednio zbilansowane diety wegetariańskie, w tym wegańskie, są odpowiednie na każdym etapie życia, wliczając to w to czas nastoletni, niemowlęcy, okres karmienia piersią, okres ciąży, jak i będą one odpowiednie również dla sportowców czy osób starszych. Tutaj jednak bardzo, bardzo, bardzo kluczową kwestią jest to odpowiednie zaplanowanie i zbilansowanie tej diety. Jeśli chodzi o samą dietę wegetariańską, w której spożywamy i nabiał, i jaja, to jest ona naprawdę bardzo prosta do zbilansowania i ciężko w niej o niedobory. Jeśli chodzi o dietę wegańską, również jest ona możliwa u dzieci, u młodzieży, ale jest ona trudniejsza do zbilansowania, więc wtedy, jeżeli czujesz się niepewnie albo jeżeli chcesz po prostu uspokoić Twoich rodziców, to warto wybrać się z nimi do dietetyka, tak żebyś na pewno zadbała, zadbał o to, żeby Twoja dieta była zbilansowana, żeby wszystko w niej było, żeby na przykład nie, nie było tam niedoborów żelaza. Rodzice będą wtedy spokojniejsi, Ty będziesz spokojniejszy, możesz coś takiego zaproponować, albo na przykład z rodzicami przejrzeć różne źródła naukowe na temat diet wegańskich. Podrzucę przykładowe w opisie. I jeszcze tak tutaj na marginesie, jeśli chodzi o polskie zalecenia, to tak naprawdę Instytut Żywności i Żywienia nie wydał takiego ogólnego oświadczenia na temat bezpieczeństwa stosowania diet wegańskich i wegetariańskich. Jedynie odpowiedział kiedyś tylko na petycję odnoszącą się do tego, by w placówkach żywienia zbiorowego, czyli na przykład w przedszkolach, była możliwość diety wegetariańskiej czy wegańskiej i tam odpowiedział tylko, że diety wegetariańskie są ok, jak najbardziej spoko do stosowania dla dzieci, ale że przy dietach wegańskich mogą one być zbyt trudne do zbilansowania w żywieniu zbiorowym. Czyli nie wypowiedział się na temat tego, czy ogólnie są bezpieczne, tylko że w przedszkolach czy żłobkach ze względu na małą wiedzę mogą być ciężkie do zbilansowania, więc dalej nie ma tutaj żadnego oświadczenia. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, niezależnie od tego, czy jesteś nastolatkiem, czy dorosłą osobą, czy starszą, jeżeli jesteś na wege dietach, szczególnie na diecie wegańskiej, to warto, warto pamiętać o suplementacji witaminy B dwanaście. Kolejne pytanie. Czy to prawda, że niektóre produkty dostarczają mniej energii niż potrzeba na ich strawienie? Mowa tu o tak zwanych ujemnych kaloriach. Nasz organizm, gdy coś spożyjemy, potrzebuje energii na to, żeby to strawić. Ale żadne produkty nie dostarczą nam mniej kalorii, mniej tej energii niż potrzebujemy e, zużyć na jego e, strawienie, przetransportowanie czy wchłonięcie. Czyli na przykład, jeżeli zjesz sto gramów jakiegoś produktu, który dostarczy Ci dwadzieścia kilokalorii, to żeby go strawić, Twój organizm na przykład zabierze sobie z tego pięć kilokalorii. Ale dalej sumarycznie dostarczyliśmy sobie z nim piętnaście kilokalorii. Nawet w przypadku produktów bardzo niskokalorycznych, na przykład sałaty czy selera naciowego, koszt energetyczny ich strawienia, czyli to, ile nasz organizm potrzebuje wydać energii, żeby je strawić, nigdy nie będzie większy niż to, ile te produkty dostarczą nam tych kalorii. Taka koncepcja ujemnych kalorii może być prawdziwa jedynie na przykład w przypadku bardzo zimnej, takiej lodowatej wody albo kostek lodu, bo nasz organizm potrzebuje wcześniej włożyć energię w to, żeby je ogrzać, ale są to naprawdę marginalne ilości kalorii i nijak nie pomogą w odchudzaniu albo w wytworzeniu deficytu kalorycznego. Kiedyś była taka teoria, żeby jeść lody i chudnąć.
E, Ale tutaj zapominamy, że lody na ogół tych kalorii trochę nam dostarczają, bo mają czy to cukier, czy tłuszcz i tutaj ta energia potrzebna na ich ogrzanie nijak, nijak nie zredukuje magicznie ich całkowitej kaloryczności. Także jeśli chodzi o ujemne kalorie, czy to z selera, czy z lodów, no niestety, no tak to nie działa. <laughs> Czy herbaty wpisują się w dzienne nawodnienie? Jeśli tak, to jakie? E, tak, herbaty wpisują się jak najbardziej w źródło wody. Możesz, możesz spokojnie pić czy czarną, zieloną, białą, jaką tylko lubisz, według Twoich preferencji smakowych. Ja nie jestem fanką tego, żeby na przykład zmuszać się do picia czystku, bo, bo tak, wybierajmy to, co lubimy. Warto tutaj zwrócić uwagę na to, że herbata biała, czarna i zielona są źródłem teiny, czyli takiej, yy, takiej kofeiny tylko w herbacie. Ma ona również właściwości pobudzające, więc jeżeli masz problemy z zasypianiem, to nie warto ich pić na przykład wieczorem czy przed zaśnięciem. No i znowu, tak jak wcześniej też mówiliśmy, herbatę warto wypić nie do posiłku, a tak trzydzieści minut przynajmniej po nim. A jeżeli chcesz ogólnie więcej informacji o nawodnieniu, to odsyłam Cię tutaj, bo mamy cały o tym film. I w ogóle też, jeżeli chciałabyś, żebym jakiś temat z tych filmów bardziej rozwinęła, to daj znać w komentarzu, możemy zrobić o tym cały nowy film albo na przykład odcinek podcastu. I F. Co na ten temat dietetyczka? I F, czyli Intermittent Fasting, jest to taki post przerwany zakładający okna żywieniowe na ogół. Jest to temat bardzo złożony, na ogół polega on na tym, że stosujemy pewne restrykcje czasowe, jeśli chodzi o spożywanie posiłków, że na przykład możemy jeść tylko przez sześć godzin w ciągu dnia. Że na przykład możemy pierwszy posiłek zjeść dopiero o dwunastej, ten posiłek otwiera nam okno żywieniowe i kolejne posiłki musimy spożyć na przykład w przeciągu pięciu godzin, a przez resztę czasu pościmy. Ogólnie to, czy to jest sensowne, czy nie, zależy od tego, po co chcemy to stosować. Jeżeli chcemy stosować I F, żeby schudnąć, no to tak naprawdę ma on takie samo działanie jak y, zwykła dieta, która jest po prostu z deficytem kalorycznym, bo nie chudniemy od konkretnej ilości posiłków, od konkretnego czasu jedzenia posiłków, tylko e, chudniemy od deficytu kalorycznego, czyli od spożywania mniejszej ilości kalorii niż wynosi nasze zapotrzebowanie energetyczne. Sam I F nie ma jakichś magicznych właściwości podkręcających nasz metabolizm i tym podobnych, bo jeżeli na nim nie będziemy mieli deficytu kalorycznego, no to nie schudniemy. Czasem takie okna żywieniowe mogą spowodować, że rzeczywiście jemy mniej kalorii, bo po prostu w tym krótkim okresie nie jesteśmy w stanie tyle przejeść, albo że na przykład nie podjadamy tak później, czy w nocy, czy wieczorem, bo po prostu już to okno nam się zamknęło i wtedy rzeczywiście, jeżeli komuś to pomaga, pomaga, no to może to być jakieś narzędzie. Ale jeśli chodzi o post przerywany, to jak dla mnie ma on bardzo dużo zagrożeń. Przede wszystkim to, że jest to bardzo, bardzo restrykcyjny sposób odżywiania. Ja jestem za tym, jestem super fanką tego, żeby zdrowe odżywianie dopasowywać do nas, a nie nas do diety czy do zdrowego odżywiania. Jest to bardzo ciężka strategia odżywiania i u wielu ludzi może prowadzić do pojawienia się zaburzeń odżywiania albo ogólnie popsuć relacje z jedzeniem. Dodatkowo czasem te okna żywieniowe są bardzo małe i w tym krótkim czasie na przykład zdążymy zjeść tylko dwa posiłki I żeby się najeść, możemy wtedy wybierać często bardziej gęste energetycznie produkty, bardziej przetworzone, a unikać na przykład jedzenia warzyw, które tych kalorii mają mało, a są duże objętościowo, co może wpływać na wzrost jedzenia żywności wysoko przetworzonej i ogólny spadek jakości um, naszego żywienia. Ale bardzo ważna sprawa, jeżeli komuś I F pomaga, czuje się na nim świetnie, to super. Jeśli chodzi o ilości posiłków, pory posiłków, to tutaj dostosowujemy to do siebie. Niektóre osoby będą się czuły fatalnie, jeżeli na przykład nie zjedzą śniadania albo nie jedzą w miarę regularnie, a inne osoby będą się świetnie czuły, na przykład zaczynając żywienie dopiero od lunchu. Dlatego tutaj warto wsłuchiwać się w nasz organizm, w to, kiedy my jesteśmy głodni, jak dużo lubimy porcje i to dostosowywać po prostu do siebie. Uwaga, uwaga, teraz pytanie, które dostaję bardzo, bardzo, bardzo często i ciągle się powtarza, więc odpowiedzmy sobie na nie. Czy dieta ketogeniczna jest dobra na odchudzanie? Ogólne założenia diety ketogenicznej są takie, że bardzo, bardzo mocno ograniczamy źródła węglowodanów na korzyść tłuszczy, by wejść w stan ketozy. I tutaj nie ma badań naukowych mówiących, że taka keto dieta odchudza bardziej niż zwykła dieta z takim samym deficytem kalorycznym. Bo ogólnie, tak jak już mówiłam, chudniemy od deficytu kalorycznego, czyli od spożywania mniejszej ilości kalorii niż wynosi nasze zapotrzebowanie, a nie od wykluczania konkretnych produktów. Czyli jeśli wykluczymy produkty będące źródłem węglowodanów, czyli na przykład kaszę, makarony, pieczywo, chleb, ale dalej nie będziemy na tym deficycie kalorycznym, to nie schudniemy, bo węglowodany nie tuczą, tuczy nas nadmiar kalorii. Jeśli chodzi o dietę keto, to tutaj również jest wiele zagrożeń. Przede wszystkim dla mnie najważniejsze jest to, że jest to znowu dieta bardzo restrykcyjna. I znów tak jak w przypadku I F, tutaj może dojść do tego, że całe nasze życie będziemy podporządkowywać pod dietę, a nie dopasowujemy sobie zdrowe odżywianie pod nas. Dla większości osób bardzo ciężkie może być zrezygnowanie z kaszy, pieczywa, makaronów, ziemniaków. Taka dieta może być naprawdę bardzo uciążliwa, tym bardziej, że te produkty, o których wcześniej mówiłam, są normalnymi, często bardzo zdrowymi produktami. Dla wielu osób rezygnacja z nich może być naprawdę ciężka, trudna do utrzymania i niepotrzebna. Dodatkowo keto dieta może nieść za sobą ryzyko spożycia e, zbyt dużej ilości tłuszczy zwierzęcych, tych nasyconych, co może powodować e, pogorszenie się naszego lipidogramu, czyli na przykład zwiększenie się poziomu tego złego cholesterolu L D L. Ogólnie taka dieta, jeżeli jest źle zaplanowana, to może bardzo łatwo prowadzić też do przeróżnych niedoborów pokarmowych. Jeśli chodzi o plusy takiej diety w kontekście odchudzania, to jeżeli dobrze zaplanujemy taką dietę ketogeniczną i rzeczywiście wejdziemy w stan ketozy, to możemy czuć większą, większą sytość i zmniejszony apetyt. Ale tutaj kluczowym byłoby rzeczywiście dobre przeprowadzenie tej diety, a bardzo często tak się jednak nie dzieje i po prostu te diety są tylko dietami zwykłymi niskowęglowodanowymi. Ogólnie jeśli chodzi o dietę ketogeniczną, to ma ona zastosowanie na przykład przy leczeniu padaczki lekoopornej u dzieci, ale e, wtedy jest ona prowadzona pod kontrolą lekarzy, na ogół w szpitalu, bo naprawdę przeprowadzenie takiej dobrej diety keto jest trudne. Tutaj znowu tak samo tak jak przy diecie I F. Jeżeli dobrze się czujesz na takiej diecie, E, pasuje Ci ona, jeszcze też tutaj co bym polecała, korzystasz z takich źródeł tłuszczy, które są troszkę zdrowsze w cudzysłowie, czyli na przykład z awokado, oliwy, e, pestek czy ryb, to jak najbardziej go for it. Zdrowe odżywianie ma być dla Ciebie, ma być dostosowane do Ciebie, do tego, co Ty lubisz. E, także, także tak. Ale ja osobiście dwa na dziesięć nie polecam. Jeszcze też często pojawia się takie pytanie, czy dieta ketogeniczna jest dobra dla osób z insulinoopornością. Ogólnie diety niskowęglowodanowe, w tym dieta ketogeniczna, nie są polecane dla osób z insulinoopornością. Dodatkowo osoby, które mają I O, często mają też zaburzony lipidogram, więc tutaj przechodzenie na dietę ketogeniczną, która często wiąże się z wysokim spożyciem tłuszczy tych zwierzęcych nasyconych, może tutaj zdecydowanie nie pomagać. Osobom z insulinoopornością polecam stosować się do zaleceń Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, które zaleca, by osoby z I O spożywały tłuszczu tak około dwadzieścia pięć do czterdziestu procent, węglowodanów około czterdzieści pięć procent, a jeżeli jemy węglowodany złożone z dużą ilością błonnika, to nawet do sześćdziesięciu procent i białka tak około piętnaście do dwudziestu procent. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zdrowej diecie w insulinoporności, to również mamy taki film na kanale, tam Cię odsyłam. Kolejne pytanko, kiedy najlepiej przyjmować witaminy, suplementy? Przed, po czy w trakcie posiłku? To zależy, ale zaczynając od takiego klasyka, czyli witaminy D. Witamina D jest rozpuszczalna tłuszcz w tłuszczach, więc suplementy z tą witaminą warto spożywać przy posiłku, w którym właśnie mamy jakieś źródło tego tłuszczu, czyli na przykład olej, orzechy, jakiś nabiał, coś, co po prostu tego tłuszczu nam dostarczy. Więc witamina D najlepiej w okolicach posiłku. Jeśli chodzi o witaminę B dwanaście, tutaj też na ogół jest zalecana do posiłku, ale tutaj przede wszystkim warto zapytać po prostu indywidualnie lekarza lub farmaceuty, bo to oni powinni o tym decydować. Jeśli chodzi o omega trzy, to również do posiłku lub jak zaleci lekarz czy farmaceuta. Jeśli suplementujemy żelazo, to tutaj na ogół jest zalecane, by suplementować je na czczo albo trzydzieści do sześćdziesięciu minut przed posiłkiem, chyba że źle je tak tolerujemy, to wtedy po posiłku. No i tutaj też ważne, żeby nie popijać go kawą czy herbatą. Ogólnie jeśli chodzi o suplementy, czas ich przyjmowania, to tutaj zawsze warto po prostu zapytać lekarza, jeżeli nam jakiś suplement zaleci, albo farmaceuty. I uwaga, teraz mam trzy ważne pytania do Ciebie. Pierwsze, jeżeli chcesz, żeby któryś z tych tematów był bardziej rozwinięty w osobnym filmie albo na przykład podcaście, to daj znać w komentarzu. Drugie, czy podoba Ci się taka seria Zapytaj dietetyka, dietetyczki, takie nasze tutaj dietetyczne wspólne kąciki. Jeżeli tak, to daj znać w komentarzu, czy chcesz, żebym robiła więcej takich filmów i żeby to się stało naszą tutaj wspólną serią, takim wspólnym chillkowaniem i uczeniem się dietetyki. I trzecie pytanie, czy masz jakieś pytania do tej serii? Jeśli jakiś temat dietetyczny Cię nurtuje i chciałabyś, żebym wzięła go tutaj na tapet, to daj koniecznie w komentarzu, czy masz jakieś pytania do kolejnych. Pytania z dzisiaj zadawaliście na Instagramie, tam na pewno też będę jeszcze zbierać, więc jeżeli, więc jeżeli Cię nie ma jeszcze na Instagramie, to serdecznie Cię tam zapraszam. Wysyłam Ci dużo, dużo uścisków. Trzymaj się jak najcieplej, daj znać, czy, czy robimy, czy robimy taką serię, czy nie. I no, dobrego, dobrego dnia.